Elo Mobiki, tu z tej strony Mobilny Andrzejek, a to jest kolejny odcinek serii Upiorne Akta dwa Śladami Zbrodni. Kontynuujemy właśnie yy, to, co ostatnio robiliśmy, czyli oczywiście musimy jak najszybciej z... Dobra, trzy iks. No to jedziemy kontynuacją z yy, właśnie właśnie zbieraczami, czyli mamy kłódkę, brakuje słońca, pilnika, trzy iks, magnes, odkurzacz, wiertarka, koło zębatej, klucz do kłódki. No to jedziemy z tym. Pod, podkreślam, że to nie jest taka łatwa gra. O, i się pośpieszyłem. Ale zaraz to minie, dobra. To jest chyba wiertarka, ale nie ma czym. Hmm. Okej, pilnik. Hmm. Coś jest wyżłobione pod tą plamą. Magnes. Hmm. Coś jeszcze szukamy? Podkreślę, że nasz detektyw ma zawsze kłopoty, bo policja go szuka. Jeszcze jeden X i gra będzie wygrana. Spray. I wygrałem. No dobra, czyli co szukamy dalej? Odkurzacz, to już wiadomo gdzie. Przecież kliknąłem odkurzacz, o co chodzi? Dobra, odkurzacz mamy. Hmm. Czy coś jeszcze szukamy? No dużo szukamy.
O proszę, klucz do kłódki i koło zębate. To jeszcze wiertarka i słońce. Sprawdziliśmy, zostało? czterysta piętnaście to jeszcze trochę zostało. Hmm. Sugestie dawaj, walnijmy. O, słońce. No i została wiertarka. No dobra. Klucz do kłódki został zdobyty. A po służbie nie znam kodu. Ale to co to? Łańcuch nie podnosi pokrywa, ale nie jest podłączony. Hmm. Nic się nie zrobi. Jest kłódka. I drabina, super. To moje zdjęcie z drobnymi włosami. Murphy musiał zostawić... O, dla editowym. Okej. Zostały coś w gablocie, powiadasz? No dobra, co? To nie jest czas na myśl o pączkach. <laughs> Hehe. Bardzo śmieszne. No dobra, czyli co? Pusty. Może kłódka? O, czy to mój zestaw analiz? Tak, będzie potrzebować. Jest kaseta. Świetlówka. I mamy analizę.
Murphy stored all the clues I've collected? Interesting.
No i super, mamy odzyskane rzeczy. To chyba instrukcja, jak przeprowadzić analizy. Świetnie. Aha, to. No dobra, wychodzimy.
Okej. Czy co? osiem dwa cztery. Dobra robota. No i się udało. Hmm, co to jest? Rękawice. Czapka. Mundur policyjny. Buty. Nie mogę myśleć o powrocie. Dobra. Pasek. Dobra. Odznaka. I mamy zaliczone. Mundur policyjny. No to słuchajmy. Nie działa bez zasilania. No super. Czyli co musimy zrobić? O, baterię. Tylko się nie pomyślałem, dobra. Przecież mam kasetę, spoko.
Partner, I owe you an apology. I had no choice but to knock you down. Meet me at Mary Kelly's place and I'll confess everything. And then, if you want, we can catch the real serial killer together.
Oh, Murphy, what did you do this time?
I mamy cel osiągnięty, wiadomość na taśmie. I spotkajmy się z Murphym. Adres Mary Kelly. Przebierzmy się. <clears throat> Obskurne miejsce.
Mary Kelly lives here. It looks abandoned.
Cel osiągnięty, ucieknij z budynku policji. No dobra, czyli mamy osiągnięty cel. Ciężkie metalowe drzwi praktycznie nie do naruszenia. Mocno, mocno przykręcone, gołymi rękami nie odkręcę. Powiem wam, że to jest bardziej obskurne miejsce. O, szop jest bardzo zły. Nie odsłoni mu coś czymś smacznym. Czekaj, co dalej? A, wrócić trzeba. Mamy ósmą lalkę. Fajkę, przepraszam. I szóstą czapkę. Czyli co? Te reklamy mają parę lat. Co to jest? Mógłby użyć tego jako obciążnika do liny, gdyby oczywiście miał linę. Jest. Co to jest? Strzały? Co się tam dzieje? What the hell? To moje wejście. Nie mamy liny, kurde. Jest lina. Nożyczki? No dobra. Ale wciąż musimy szukać liny. Oj, nie tędy wszedłem. Możemy wykorzystać nożyczkami. Ale co? No i kabel przeszkodziły trochę, ale mamy za to monetę, które możemy wykorzystać jako śrubokręt. Co to jest? Batonik. Aha, teraz tu idziemy. Masz, buddy. Super, możemy się przydać. Liny podobne i podobne jedenaście. Teraz nasz shop brać łopata? Mamy linę, super. Ciężkie, zbyt ciężkie.
Podważamy to. Skakanka, dobra. Potrójny strzał. Znajdź ukryte obiekty w czasie nie, poniżej trzech sekund. Niezły ten achievement dostałem. Pasek. Zbyt mocno wiązany, związany, muszę czymś przeciąć. Maszynko do golenia. Kabel, dobra. Mamy dziesięć, został ostatni. I się pośpieszyłem za bardzo. Sprawdźmy tu. No i dobra, mamy to. I rzućmy. Się złapało. Mieszkanie Mary Kelly.
Who's there? Show yourself.
Biedny miś, kto mógł zrobić coś takiego? No dobra, czyli co? O, proszę! Tylko, dlaczego,
Is that Mary Kelly?
tylko dlaczego jest związana? Fuj, ohydne.
Oh, thank you. My name is Mary Kelly. The dirty cop, Murphy. He has a gun. He's trying to set me up. Please take the cuffs off me and I'll tell you everything. I'll testify if I need to. He's the killer.
Zaraz, czy to ona jest morderczynią, czy on? No dobra. Coś mi się tu otworzyło. No i analiza. No dobra. Przesuńmy ten. Musimy naostrzyć trochę jakby co. Czekaj, jak to się robi. Aha, tutaj.
Teraz przesuńmy to. No dobra.
Hmm. This bullet shell was fired from the same gun as the shell I found near Big Lips' dead body. Oh, Murphy.
Nowy przedmiot łuski. Teraz musimy ją uwolnić. Utknął w podłodze. Jeśli mówi, że jeśli się uwolnię, powie mi wszystko o Murphym. No to szukamy dalej. O, co tu jest? I opuszczona kuchnia, nieźle. Ale syf. Dziwny zamek, mógłby go prze przestrzelić, gdyby miał broń i amunicję. Tylko co musimy szukać? Aha, tutaj coś jest. Skrzynka i klucz w kształcie S? Hmm. Czekaj, sprawdźmy dalej. A, wróćmy. Tylko gdzie to kurde jest? Nic nie zrobię, kurde. Hmm. Czekaj. Może się przydać. <clears throat> Aha, klucz S. No dobra. Klucz w kształcie S. To chyba ten. Co to jest? Kombinerki? Hmm. No dobra, czyli co, uwolnimy ją? Czas na nowe podejście. A, tutaj. No dobra. Ale jeszcze jeden brakuje, kurde. No i dobra, mamy dwa.
What's that?
Co jest?
She wears a wig? That's strange. I'll deal with that later. Murphy is upstairs and I'm eager to hear his explanation.
No dobra, mamy nowe cele. Czyli mamy zbadać czerwoną perukę. Tu są jakieś pozostałości blond włosów. Ale będę potrzebować lupy i pesety, żeby, żeby je wyjąć. Nożyczki to nie trzeba. Stary strych.
Murphy!
O kurde!
Oh no! That hidden gun must have shot him.
O ja pierdzielę! Spotkaj się z Murphy, osiągnięty cel. Jest ranny i nieprzytomny i ściska ten notatnik. Może mógłby skombinować jakiś... O, broń Murphy'ego. A, lampa U V. No dobra. No dobra, trzeba coś pobadać. <clears throat> Coś mi się tu nie podoba, kurde. Murphy został ranny. I kolejna. I teraz tutaj. Specjalny spray. No dobra. No to czas na analizę. I mamy mniej energii. To zrobimy w następnym odcinku, bo mamy mało energii, więc tak. Więc tak. Mogę pominąć, ale i tak nie mam opinii, nie mam gry. A zatem kończymy w tym stylu. To tyle z tych gier. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, łapka w górę, subskrybujcie, subskrybujcie mój kanał, klikajcie dzwoneczek, żebyście nie przegapili kolejnego mojego materiału. A teraz żegnam się z wami tą aktą, akcentem do usłyszenia i cześć!